6 sierpnia Andrzej Duda dołączył do grona prezydentów emerytów.
Nie żegnam się.
Opuszczenie po 10 latach Pałacu Prezydenckiego przez Andrzeja Dudę wiąże się jednak z kilkoma przywilejami, które przysługują ustępującej głowie państwa, tak żeby zabezpieczyć ją po opuszczeniu najważniejszego urzędu w kraju.
Dziękuję.
Nazywam się Grzegorz Jarecki i jestem krakowskim reporterem TVN24 i dzisiaj krótko opowiem o tym, na jakie przywileje w związku z rozpoczynającą się właśnie prezydencką emeryturą może liczyć Andrzej Duda, prezydent z Krakowa, po tym jak dołączył do bardzo wąskiego grona prezydentów emerytów, gdzie do tej pory zasiadali wyłącznie Lech Wałęsa, Aleksander Kwaśniewski i Bronisław Komorowski. Jednak zanim o tym, co z mocy prawa przysługuje odchodzącemu prezydentowi, warto wspomnieć, że co do jego przyszłości po opuszczeniu Pałacu Prezydenckiego pewne jest na razie jedno. Prezydent na pewno nie wróci do pracy na Uniwersytecie Jagiellońskim.
Umowa o pracę między Uniwersytetem Jagiellońskim a prezydentem została rozwiązana za porozumieniem stron. Andrzej Duda był zatrudniony na uczelni od lutego 1997 roku. Korzystał w tym czasie z urlopów bezpłatnych z powodu pełnienia ważnych funkcji społecznych, w tym także prezydentury. Jak każdy pracownik uczelni w tym czasie, kiedy był na bezpłatnym urlopie, nie pobierał wynagrodzenia, ani też okres tego urlopu nie wlicza się do stażu pracy.
Ustępującemu prezydentowi przysługuje jeszcze 3-miesięczne wynagrodzenie, które pobierał sprawując urząd prezydenta Polski. W 2025 roku prezydent mógł zarobić z uwzględnieniem wszystkich dodatków maksymalnie niespełna 30 tysięcy złotych brutto, co przekłada się na około 21 tysięcy złotych netto. A co dalej? Dalej prezydencka emerytura. Prezydentowi, który zakończył sprawowanie urzędu, przysługuje comiesięczne dożywotnie uposażenie, bo tak mówi się na prezydencką emeryturę. Jej wysokość określona jest ustawą i wynosi 75% zasadniczego wynagrodzenia obecnie sprawującego władzę prezydenta. Przy obecnych stawkach oznacza to, że Andrzej Duda, przechodząc w wieku 53 lat na prezydencką emeryturę, może liczyć na około 14 tysięcy złotych brutto, co przekłada się na mniej więcej 11 tysięcy złotych netto emerytury. To znacznie więcej niż wynosi przeciętna emerytura z ZUS-u, natomiast sam były już prezydent mówił, że biorąc pod uwagę wymagania, jakie życie po prezydenturze stawia przed byłym prezydentem, nie jest to wcale tak wysoka kwota. Prezydencka emerytura przysługuje niezależnie od wieku, w którym prezydent kończy sprawowanie urzędu, nie jest w żaden sposób zależna także od tego, czy prezydent po zakończeniu kadencji podejmie jakąkolwiek aktywność zawodową.
Można wszystko, ale nie wszystko wypada. Z pewnością powinien się oddawać zajęciu, które nazywamy zajęciem godnym, zajęciem szlachetnym, ponieważ jest to osoba bardzo wyraźnie rozpoznawalna, a jednocześnie utożsamiana z państwem, więc pewnego rodzaju zachowania, pewnego rodzaju zajęcia nie licują z powagą nawet byłego urzędu.
Pozostaję w służbie, choć w innej roli. Będę nadal aktywny zarówno w Polsce, jak i poza jej granicami, zawsze zabiegając o sprawy Rzeczypospolitej.
W przypadku, kiedy prezydentowi emerytowi przysługiwałyby już zarówno emerytura prezydencka, jak i emerytura z ZUS-u, Były prezydent ma prawo do wyboru korzystniejszego dla siebie rozwiązania. Na emeryturze byłej głowie państwa przysługuje dodatkowo dożywotnia ochrona gwarantowana przez funkcjonariuszy Służby Ochrony Państwa oraz służbowa limuzyna, która prezydenta wozi. Ochrona obejmująca prezydenta dotyczy obszaru Polski. Prezydent może jednak z tego uprawnienia zrezygnować. Po przejściu na prezydencką emeryturę Andrzej Duda może także otworzyć swoje biuro. Jeżeli zdecyduje się na taki krok, będą mu także należały się z tego tytułu odpowiednie środki, które będą mogły posłużyć na przykład na wynajęcie lokalu czy pensje dla pracowników tego biura. Wszyscy byli prezydenci swoje biura także mają.
To biuro może być takim miejscem promieniowania działalnością edukacyjną, doradczą, miejscem jakiejś refleksji politycznej. Proszę zobaczyć, jak często byli panowie prezydenci są zapraszani chociażby do mediów, żeby wyjaśnić pewne wydarzenia, zwłaszcza międzynarodowe, ale też korzystać z własnego doświadczenia, jak to było, gdy byli prezydentami. Kiedy nie zawsze możemy, bo no to trudno jest zapytać bieżącego, aktualnego prezydenta o różne rzeczy, bo jest po prostu zajęty, niedostępny, no to właśnie te osoby są do naszej dyspozycji, co jest tylko plusem.
Byłemu prezydentowi przysługuje także pakiet świadczeń zdrowotnych gwarantowanych przez państwo, który obejmuje także jego rodzinę. Jak będzie wyglądała prezydencka emerytura Andrzeja Dudy? Jaka przyszłość czeka go po 10 latach w Pałacu Prezydenckim? Czy emerytura prezydencka będzie jednocześnie emeryturą polityczną? Odpowiedź na te pytania poznamy zapewne w najbliższym czasie.